Siemaneczko, jestem Lulek, witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Jest to pierwszy odcinek z ARC Raiders, nowa gra, która powstała od twórców bodajże, byłych twórców gry Battlefield, więc jest naprawdę dopracowana i bardzo, bardzo, ale to bardzo wciągająca. Tak jak naprawdę odpaliłem sobie, żeby zagrać jeden mecz i zapoznać się co i jak, no bo tam w beta i te testy nie grałem. No to już nabiłem 8. poziom, straciłem trochę rzeczy, więc łatwo też nie jest. Ok, musimy sobie trochę wytworzyć rzeczy. Na szczęście prawdopodobnie będę miał z czego tworzyć. Wytwórz. Również wytworzymy sobie to. Karabin też sobie weźmiemy. I amunicję. Fajnie jest tutaj, że można kurczę sobie tworzyć w bazie już praktycznie od samego początku gry. Na pewno weźmiemy też to. Co my tu potrzebujemy jeszcze? Granat małego rażenia niekoniecznie bym chciał. Ale wejdziemy jeszcze do bazy. Dokładnie tu. Na pewno z 5 bandaży. Do odnowy. Kurczę, czy coś jeszcze potrzebuję? Tak zerknę szybko sobie, ale chyba wszystko raczej powinienem już mieć. Uchwyt pionowy, ale czy... Okej, co to jest? Ferro 1. Uchwyt pionowy z ferro. No dobra, jak możemy wytworzyć, to wytworzymy. Tak naprawdę nigdy jeszcze wcześniej nie używałem tych dodatków do broni, więc nie wiem, jaka będzie różnica w użytkowaniu, ale warto sprawdzić. Na pewno 5 bandaży. Jakieś te granaty by się przydały, bo mam zadanie z granatami. No i myślę, że tyle. Oj. Włączymy sobie, bo samemu tutaj to jest dosyć ciężko przetrwać, a zawsze z ekipą jest większa szansa. Kogo my tu mamy? Puma Daradox i Abelt Mofo. Siema goście, dobra. W takim razie mam tutaj zniszcz dwie wrogie maszynerce za pomocą dowolnego granatu wybuchającego, ogniomota szerszenia i wieżyczkę oraz napraw przecieki rury w pobliżu włazu łupieżców. Gdzie jest właz łupieżców? Nie mam pojęcia. Nawet nie wiem, czy to ta mapa. Dobra, nieważne. Idziemy sobie po prostu lutować. Jak się zrobi, to się zrobi. Jak się nie zrobi, to nie. Trudno.
Zobaczymy, co uda nam się znaleźć i wynieść z tej misji. Super, już mam fajną rzecz, bo mam amunicję. Akurat do mojego karabinu. Tutaj chłopaki coś otwierają. A to już polutowane. Tutaj jest widać na razie czysto i cicho. Na co on ustawił, gdzie on tam chce pójść. Dobra, możemy tam iść, nie ma problemu. Którymś tutaj się mówiło. O właśnie.
All right.
Właśnie, właśnie, tak pójdziemy. Tutaj nic nie ma. Ale grafika w tej gierce jest naprawdę piękna. I wydaje mi się, że zostaniemy trochę na dłużej. Nie mówię, że będę każdą rozgrywkę nagrywał, bo nie mam takich możliwości. Ale kurczę, no na pewno. Na pewno Surrender troszeczkę ucierpi na ten temat, bo szerszeń. Okej, mamy zniszczonego szerszenia. Ja go właśnie rozwaliłem tylko ze względu na to. Rozwaliłem go tylko ze względu na to, że mam te zadanie. Tak bym go nawet nie tykał. Muszę, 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 dobra. On tym... O kurczę, przeładować. No nie da się. Dobra. Aha, i tak mnie trafił, i tak mnie trafił. Ma problem z lataniem już. Powinienem się uleczyć.
Dobra, jest tam. Łupieżca tam jest? Kurczę, trzeba tam biec. Żeby dopomóc naszemu kumplowi. Jeden leży, ale jeszcze jeden jest. Nie trafiłem. Z czego on strzela, to ja nie mam pojęcia. Nokautujemy człowieczka. Kurczę, w ostatniej chwili zobaczyłem, że ten nasz jest powalony. Najpierw pomagamy naszemu, najwyżej niech sobie tamten weźmie i tanki wywalone mam.
Appreciated.
Wiecie, jak to jest. Nie zawsze trzeba się rzucać od razu po to. Szczególnie jak nasz potrzebuje wsparcia. Granat zapalający to może być spoczko. Adrenalina też jest zajebiście. O to mi się też przyda. Ferro drugie. Rozłożymy sobie. Granat. To może też być. Okej. Jakiś flet. Ja pierwszy raz się spotkałem z tym fletem tutaj w sumie. Małego rażenia, małego rażenia. Dobra, spoko. Na pewno co, to ja muszę się uleczyć. Tu jeszcze jest jeden, on jest przeszukany już z tego, co widzę. To też sobie wezmę, bo akurat tego mi najbardziej brakuje teraz. Nie mogę właśnie nic, tutaj sterownik szerszenia. Gdzieś tu kurczę jest. Jakoś się dało tu tworzyć, ale Już przyleciały maszyny. Mapa, nie. Rejestr, nie. Kurczę, jak tu się... Dobra, no nieważne, nie pamiętam. Nie widzę tej opcji. Czy ja mogę jakoś się, kurczę, uleczyć środek
Watch out, overhead.
adrenalina?
Watch out, a hornet.
Gdzieś tam się walą. Nie musisz mi dziękować, kolego. Kurczę, no nie pamiętam, tu było gdzieś wytwarzanie. Chyba że ja nie mogę jeszcze wytwarzać. Tak też może być. To. Dobra. To nie. Potrzebowałbym
Looking for a surge shield recharger.
ładowarki do osłon. Oni chcą już wychodzić chyba. Może to nie jest najgłupszy pomysł w sumie, żeby stąd się ulotnić. Mam nadzieję, że zdążę do nich. No samemu zostać tutaj, kurczę, to bym nie chciał. Taki szybki rajd, trzech rozwalonych. No. Jakbym wiedział, że będziemy się ulatniać, to bym sobie Ferrero wziął. Ferro, sorry, nie Ferrero. Wydawało mi się, że ktoś tam chodził, ale chyba niekoniecznie, dobra. Odpalaj machinę i jedziemy na dół. Grunt, że przeżyliśmy. Dobra, kolejna gierka. A wy jak dalej oglądacie, to zapraszam do zostawienia łapki, subskrypcji, komentarza. Niech ten kanał się rozwija, niech coraz więcej ludzi do niego trafia.
Takie moje małe skryte marzenie, wiecie, o co chodzi. Latareczka. O nie, nie, nie chcę tego. Tego też nie, nie, nie. Kombinezon. Nie, uważam, że nie potrzebuję tutaj na razie zbierać takich beznadziejnych rzeczy. Że beznadziejnych, no wszystko jest dobre, nie? Kurczę, zając się, zaraz będę przechodził gdzieś, gdzie potrzebowałem tej skrzynki, ale nie chce mi się jej nieść. Bo bez sensu jest nosić coś, jak nie wiadomo, czy się przyda. Ale obstawiam, że tam się przyda. No właśnie, tak myślałem. Druty, akumulatory. Wziąłem akumulator? Nie wziąłem oczywiście. Dobra. Widzę, że ci moi to tak trochę polecieli sobie do przodu. Niech lecą. Nie będę ich zatrzymywał przecież. Czego mnie straszysz? A, on niesie to. O, w sumie zobaczymy, co to będzie w ogóle. Czy jest sens to robić. Okej. <laughs> W takim razie idę po to, bo tam coś się otwiera, jakiś lód. Zobaczymy, czy ten lód będzie taki dobry. Czy się opłaca to nosić. Dobra, widzę, że oni już sobie polecieli. Dobra, niech se lecą. Będziemy próbować gdzieś tam się trzymać ich, ale też nie będę chodził ogon w ogon, bo zaraz oni mi pozabierają. Okej, mamy ciężką, średnią, lekką, mały granat dymny i bandaże. Czyli no w sumie taki fajny, jak nie mamy do leczenia się. Biegnę, bo tam jakieś strzały słyszę. Ja bym chciał trochę postrzelać. Trochę pozabijać.
Kurczę, na jakiś słaby serwer mnie wrzuciło, bo mam czerwony komunikat po prawej stronie.
Wasp up there.
Osa. O kurde.
Leaper, there.
Nie, nie, ze skoczkiem bym nie chciał walczyć. Ja pierdzielę. Już skoczek leci do niego. Nie, no po co? Przecież my nie mamy szans z nim. Ja nawet za bardzo nie wiem, co ja mam strzelać w niego. Jakie są jego słabe strony? Czy w nogi? Może i w nogi walić. Granaty muszę zamienić z tym. Dobra, trochę obrywa. Oho. Dobra, ma trzy nogi. Nie wiem, czy ja mu coś zadaję. Nie no, coś tam zadaję, ale nie za wiele. Już na dwóch łazi. Przynajmniej próbuję.
Ale ten skoczek to jest wielki. Jest wielki. Masakrycznie. Co to jest? Moduł impulsowy skoczka. Można go do wytworzenia. Okej. Ciekawe. Ale pierwszy raz go w sumie udało mi się rozwalić. Nigdy wcześniej go nawet nie próbowałem. Więc uważam, że to i tak jest niezły wynik. Ciekawe, czy tam jest skoczek. Tam też powinien się zrespić jeden. Jakaś skrzyneczka? Kontener? Dobra, lekka. Uuu. Dobra, i ciężka. No nie mówcie, że oni już chcą wyłazić. Ja się dopiero rozkręcam tutaj, kurczę. Tak patrzę tutaj, ale nikogo z przeciwników nie widzę. A ja mam taką broń, że lepiej było strzelać z daleka. O! Coś, coś, coś. Coś się tutaj dzieje. Mhm. Dobra, zniszczony. Wsiadamy do lokomotywy. Zamykasz? No i dobrze. <laughs> Na farciku wleciał jeszcze. No i dobra, tym razem postanowiłem, że pójdę sam. Bez towarzyszy. Czy to dobry pomysł?
But I'll need someone to chuck them at some machines to know anything for sure.
Okej. Postanowiłem, że spróbujemy teraz bez kogoś, kto będzie mi pomagał. Mam nadzieję, że nie spotkam żadnej ekipy. A jak spotkam ekipę, to mnie zabiorą ze sobą. Kurczę, tutaj dobra. Na ten moment tutaj bym to olał, bo tam chyba nie przejdziemy. Tutaj jest sznur. A tutaj spoko widok. Dla snajpera. Tylko właśnie, czy my posnajpimy? Czy będzie w kogo strzelać? Nie wiem, ale się dowiem. Kurczę, dobry widok jest tutaj na ten plac. Tylko nawet jakbyśmy kogoś zabili, to ciężko jest tam się dostać potem. Nie, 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 nie. Nie, nie, nie. Fajnie. Jestem zawodowym snajperem. Cholera, no dobra, coś trzeba kombinować. Tam już nie wejdziemy. Co to jest? Co to za dźwięk był? Królowa jakaś. Zabijemy.
Hello, Raider!
Co ja w ogóle powiedziałem? A, pytanie.
Don't shoot!
Na 100% nie dam rady zabić. Szczególnie, że już mieliśmy problem z skoczkiem. Obstawiam skoczek. Przy niej to pikuś. Tam się dużo dzieje, tam strzelają. Mógłbym tam iść w sumie. Dużo lutu nie mam.
Dobra, sforsujemy te drzwi. Mam nadzieję, że nikt mnie nie dogoni tutaj, bo to będzie lipa. Z tego, co mi się wydaje, z tego, co ja pamiętam. O, teraz to mam problem. O kurde. No, mamy problem. Okej, zniszczyliśmy jedną wieżyczkę. Ta druga jest troszeczkę gorsza, bo ewidentnie tutaj są goście. Jest ich dwóch. Mam granat. Spoko. Jeszcze jednego mogę zrzucić sobie na luzie. Oni są i wiedzą, że ja też tu jestem. Dam sobie rękę uciąć, że wiedzą. Ale nic ja nie poradzę. Dobra, rozwaliłem. Dwa zadania zrobione, superancko.
Biegnie, biegnie.
Are you friendly?
A, jest, jest, jest.
Are you friendly, bro?
Dobra, udało mi się trafić na spoko gości.
Let's all do the mission and let be a peaceful one.
Kurczę, którymś tu się mówiło. Did you hear me, guys? A, nie słyszeli mnie chyba. A, jak do nich mówiłem wcześniej. Mam nadzieję, że teraz mi nie strzelał w plecy. Byłoby mi bardzo smutno. Ja się zawinę sobie tędy. Kurczę. Fuck. Nie gadaj. Co to jest za drabina, że tu jest? Ja pierdzielę. Dobra. Surrender. <laughs> Dobra. Poddajemy się. Dziękuję za uwagę. Niestety widzicie, dwa rajdy udane, jeden fatalny. Znaczy fatalny, w sumie dwa zadania zrobione, no to nie taki fatalny. Ale kurczę. Że ja spadłem stamtąd. A zauważyliście fajną rzecz? Ten gościu przywitał się ze mną, zapytał, czy jestem friendly. Ja powiedziałem, że tak, spoko. A już drugiego spotykali. I ten, hello, hello. Beka, nie? Kurczę, jak można na farciku przetrwać, nie? No, głupota, bo myślałem, że to drabina się kończy trochę niżej. A jednak nie kończyła się niżej. No ale co nie zmienia faktu, że dziękuję wam za uwagę. No i widzimy się w następnym odcineczku. Hej.